Szukasz ciekawej koszulki na lato? Wejdź na w w w kropka abra kropka i t, bo z Abra Team wakacje trwają cały rok. To jest naprawdę porąbane, co się stało! W dzisiejszym odcinku z Minecrafta jeden dwadzieścia nie wydarzyłoby się nic dziwnego, gdyby nie to, że w końcu urosły nam sniffery, czyli niuchacze. Pewnie doskonale wiecie, że są w stanie one wyniuchać itemki, jak chociażby sadzonka kwiatu. Problem jest tylko taki, że niuchacz wyniuchał nam Grimace Shake'i. Powiecie, że w ogóle o co chodzi? Do serwera, na którym gram, ma dostęp kilka osób i boję się, że ktoś się włamał i nas strollował, ale fakt faktem jest taki, że serio mieliśmy Grimace Shake'i i je wypiliśmy w Minecrafcie. Chcesz wiedzieć, jak działały i co się stało? Obejrzyj to do końca bez przewijania, ale na własne ryzyko. A jeżeli grasz w Stumble Guys, to raz na tydzień w sklepie wpisuj kod ABRA i powiedz o tym swoim znajomym. Dobra, słuchaj, ja już wszystko wiem. Widzowie mi powiedzieli, że tutaj te niuchacze nie mogą mieć piasku, że to w ogóle jest strasznie głupie.
No.
Dlatego zacząłem tutaj ciągnąć ziemię, oczywiście z trawą, bo one właśnie w takiej ziemi, czy w ukorzenionej, czy w błocie są w stanie tak kopać.
A i tutaj sobie kopią, tak? Wtedy.
Ja specjalnie nie doprowadzałem tego aż do końca, żeby to zrobić na odcinku, żeby one wyniuchały nam pierwsze itemy.
Okej.
Postawiłem im natomiast zwykłą ziemię, ale nie, one nie chcą współpracować.
Nie, one chcą z trawą.
Więc słuchaj, teraz robimy tak, na pewno e, masz łopatę, bo ci dawałem łopatę i musimy pociągnąć właśnie tutaj ziemię w taki sposób, możemy nawet tutaj dołem, żeby u nich zaczęła się robić trawa.
<laughs> Mam.
Jak będzie trawa, to one faktycznie niuchać będą, ale co zaskakujące, ja myślałem w ogóle, że te sniffery są dużo, dużo większe, a one są, one, one są klockowate, one wiesz jak wyglądają?
Uuu. Się tak da? I one nie rosną, myślałam, że urosną.
Jak świnia w prawdziwym życiu. No nie, no ja myślałem, że to są bibisie, a one w ogóle nie rosną.
Aha.
Chyba.
<laughs>
Ej, ale to by była przekmina, że one rosną dopiero jak niuchają. Dobra, słuchaj, w każdym razie ja teraz poustawiam im trochę ziemi. Ty idź gdzieś, zacznij kopać ziemię, ale nie tak, żeby psuć nam biom, tylko pójdź gdzieś, gdzie jest ziemia, wkop się dwie, trzy kratki w dół, tak, i dopiero tam będziemy kopać.
No. Idź dalej.
Ja tak czy inaczej właśnie postawię im tutaj to i oczywiście to z biegiem tutaj czasu, na którym no oczywiście my tutaj gramy, to powinno się zrobić trawiaste. Mamy dwa sniffery, więc w tym odcinku, słuchajcie, jeszcze będę planować znaleźć kolejne jaja, ale na to jest mała szansa, aczkolwiek między odcinkami, uwaga, uzbierałem dziesięć obsydianu, dlatego możemy zrobić portal do Netheru. Będę chciał na pewno dzisiaj zenchantować kilof na jakąś fortunę, żeby pozbierać tych diaksów więcej i wtedy będziemy mogli na przykład zrobić te szablony kowalskie, tak, dzięki którym zrobimy właśnie takie fajne, ulepszone te żelazne napierśniki czy diamentowe, wiesz co?
Ile potrzebujemy tej ziemi?
No tak ponad stak myślę, ponad stak w tym momencie, bo ja tego naprawdę nie za dużo e, tutaj dałem, ale zobaczymy, jak szybko będzie ta trawa tutaj na to nachodzić.
O Jezu. Dobra, to kopię dalej sobie.
Więc jeżeli chcemy, słuchajcie, zrobić jakieś dobre efektywności, jakieś fortuny właśnie na tych naszych kilofach i w ogóle na itemkach protection i w ogóle może diaksowe, no to musimy na pewno zrobić bookshelfy, żeby ogarnąć jakiś całkiem niezły enchanting table. Ja tutaj staram się zbierać tą trzcinę regularnie, no ale wiadomo, nie zawsze to.
Nie, skończyła mi się łopata. A, nie mam, mam drugą?
No dobra, to nawet łapką możesz to wykopywać, to nie ma akurat wielkiego teraz znaczenia.
Nie mam. Dobra, łapką będę kopać, no.
My tutaj mamy, słuchajcie, trochę tej trzciny oraz oczywiście tych krów mamy tutaj dużo. Mam sześćdziesiąt cztery pszenice, więc jak najbardziej, słuchajcie, możemy porozmnażać ich trochę i raz dostajemy expa.
Ej, trzeba krówką powiększyć ten.
No tak, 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 to na pewno, to na pewno, to na pewno. Ja i tak zaraz będę troszeczkę, niestety, ale ich rozwalać, dlatego że będę potrzebował skóry właśnie na te bookshelfy, o których wspominam. Ale póki co rozmnażajmy, słuchajcie, rozmnażajmy, rozmnażajmy, bo mówię i level, i oczywiście więcej krów nam się tutaj przyda. Ten villager mnie, słuchajcie, tutaj triggeruje, dlatego że on, słuchajcie, strasznie te krowy wypuszcza. Ja nie rozumiem, dlaczego ty wypuszczasz to bykens, ale dobra, na razie sobie rób.
Ej, a to te snifery nic nie jedzą w końcu?
No właśnie one jedzą nasiona czy tam kwiaty, które wyniuchają. To jest właśnie jakby tego kwestia.
A, czyli to co sobie znajdą, okej.
Tak, i one będą niuchać dopiero, jak im damy do tego możliwość. Mamy tutaj, słuchajcie, świecące jagody, więc pomyślałem, że można by je jak najbardziej tutaj podwiesić.
Hmm.
To mogłoby, słuchajcie, naprawdę całkiem spoko wyglądać. Czekajcie, możemy dać tu i możemy dać jedne na przykład tutaj. Możemy dać, słuchajcie, jedne tutaj i możemy dać na przykład jedne tutaj. I zawsze już będzie delikatnie ciekawiej, ale my mamy tylko pięć.
Dobra, mam ponad stack.
No dobra, to w takim razie słuchaj, e, idź i tam zacznij wymieniać tą ziemię właśnie w ich zagrodzie, a ja spróbuję zrobić teraz tak w miarę na szybkości e, trochę tych książek. Niestety za dużo ich nie będzie, ale zawsze jakiś jeden dodatkowy bookshelf na pewno nam się uda. Czy my mamy teraz, słuchajcie, drewno? Powinniśmy mieć, jest, na morze nowy pień, let's go!
Ja mam jeszcze troszkę drewna.
Dobra, czyli teraz tak, teraz słuchajcie tak i tutaj jeszcze patrzcie. O, dawaj, dawaj, dawaj. Jeden bookshelf, drugi.
Te krówki mnie przerażają, one mają za ciasno. A gdzie jest mój kot?
No to zaraz to zmienimy.
Ty gdzieś widziałeś mojego kota.
Dobra, ej, są trzy bookshelfy, więc ten enchant już, słuchajcie, może będzie dawał radę jakkolwiek. Aha, nie, nie będzie jednak dawał rady, no bo popatrzcie. Teraz do, który my level będziemy mieli dalej? Szósty, czyli zerowy. Ewidentnie potrzebujemy, słuchajcie, tego więcej, no nie? Tylko pytanie, czy my mamy gdzieś tutaj więcej trzciny?
Czyli ta trawa sobie tutaj urośnie, jak my ją pociągniemy, tak?
No powinna, no powinna, a je, już, myśl, już chciałem powiedzieć, że pewnie jeden klocek się zrobił, ale jeszcze niestety się nie zrobił, więc dobra, musimy tak czy inaczej sobie teraz poczekać. Trzcina ewentualnie, słuchajcie, do zebrania, tak widzicie, randomowo na pustyni, ale tym na razie bym się nie przejmował, słuchajcie. Mam tutaj dodatkowe dwie trzciny, więc oczywiście możemy...
One są śmieszne, ona chodzi, chodzi, szuka. Wącha mnie.
No, a one też powinny wydawać chyba całkiem spoko, e, tak, właśnie, całkiem spoko dźwięki.
Wydaje taki dziwny dźwięk.
Dobra, no to teraz tak, słuchajcie, ja się zajmę chyba krówkami. Musimy, słuchajcie, serio im powiększyć tą farmę, jeżeli chcemy robić tych bookshelfów całkiem sporo. Więc weźmiemy sobie piasek, chyba że mamy piaskowiec od razu gotowy. Nie, mamy sam piasek tutaj, taki jeden, powiedzmy, piaskowiec. O, mapa do skarbu, tak, mapę do skarbu też możemy dzisiaj, słuchajcie, wykorzystać jak najbardziej. Też myślę, że to jest całkiem spoko pomysł. Dobra, czyli teraz tak, robimy mm, płoteczki, dobra, czyli to wystarczy, nie no, trochę bieda, co? Trochę bieda, widzowie. Dawaj mi te sześćdziesiąt cztery piasku. To też sobie przerobimy na sandstone'a. I teraz to sobie przerobimy. Dobra, już czterdzieści dwa murki, słuchajcie, to trochę więcej. Już nie ma aż takiej biedy.
Dobra, już prawie całe wymieniłam tutaj piasek.
Dobra, czyli teraz tak, zrobimy w ten sposób. Tutaj wywalimy, słuchajcie, nie tym! Tym tutaj. Okej, czy one z tego przeskoczą, słuchajcie, na to?
Ej, on ma brwi?
Nie powinny.
A nie, to tym nosem tak rusza się, że tak brwi marszczy śmiesznie.
Sniffer? Nie, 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 to powinien być nos. Ale czy to jest nos?
No.
To w sumie nie wiem. <laughs> Naprawdę.
Jezu, uderzyłam go!
Dobra, ale on ma, on ma na tyle życia, że nie powinnaś zrobić mu chyba giga krzywdy, chociaż też, kurde, ja na snifferach...
Przez przypadek. Czy on mi nie zrobi?
Nie, on jest chyba po, pokojowym mobem, ale mówię, ja się aż tak na bardzo na tym nie znam, więc trochę mogę skłamać. Dobra, słuchajcie, musimy na pewno zrobić sobie furteczkę tutaj ładnie, pięknie.
<laughs> Jakie dźwięki.
Nie płotek, nie płotek, tylko słuchajcie, furtkę, czyli pam, pam, tutaj pam. Dobra, żeby wejść w ogóle do tych krów, no nie? Myślę, że to całkiem przydatna sprawa. Okej, to ich stanowisko, słuchajcie, nie jest jakieś gigantyczne w tym momencie.
O, kumpel, przesuń się, kumpel. O, przesunął się, dobra.
Ale dobra, rozwalamy teraz ładnie, pięknie. O Jezu, one będą teraz przeszkadzać. Dawaj, szybko, szybko te murki, póki one się nie wyleją tutaj. Dobra, wyskoczyć nie powinny.
Dobra, zrobiłam.
Mają teraz dużo tego miejsca. Czyli teraz tak, słuchajcie, klikamy, co się da, to się da, słuchajcie. Może jakaś krówka jeszcze jedna z drugą się rozmnoży. Dobra, dosłownie jedna parka. Okej, ja idę zobaczyć, czy ta trawa, słuchajcie, została pociągnięta. No ej, czemu ta trawa w ogóle nie idzie? Tego, słuchajcie, nie rozumiem.
Coś ona nie rośnie.
Dobra, trzeba będzie poczekać, trzeba będzie poczekać. Spokojnie, spokojnie, aż tak nam się, słuchajcie, nie spieszy, więc na totalnym luzaku. Ewentualnie zaraz zabierzemy jakieś sniffery łódką, no nie? I można by je przenieść po prostu tutaj, ale ja bym im doprowadził tą trawę.
Ej, ja myślę, że powinniśmy pod płotkiem, wiesz, pociągnąć tą trawę.
A, a nie ma? A nie ma? Wydawało mi się, że jest.
Nie, że tutaj stoi klocek, a nie powinien stać tu klocek, o.
Dobra, no to zrób tak, żeby było git, albo ja mogę tutaj podejść.
Dobra, zrobię tak i zobaczymy teraz.
Moim zdaniem to nie ma zna- żadnego znaczenia, ale, ale zobaczmy, może będzie spoko. Dobra widzowie, nam tutaj zachodzi słoneczko, więc liczę na to, że naprawdę zaraz ta trawa pójdzie i będzie bardzo, ale to bardzo w porządku. My natomiast, słuchajcie, teraz ciśniemy, robimy ważne rzeczy, póki jeszcze, słuchajcie, jest jasno.
Znalazłam kota.
E, dobra, no to całkiem spoko, że jest kot, ale my musimy ogarnąć tutaj te krówki. Słuchaj, skóra skórą, ale pszenicy, te nie pszenice.
Zwiększyć im zarodę, zarodę.
E, potrzebujemy dużo, słuchajcie, dużo tej trzciny cukrowej.
Zagrodę?
Dobra, słuchaj, twoim zadaniem jest teraz ściąć te drzewa. Myślę, że to jest ważne i oczywiście potem je zasadzić. Ja natomiast pójdę tutaj e, poenchantować już pierwsze itemy.
A zauważyłeś, że krowy są w środku? Są w domku?
No tak, właśnie tutaj jest villager jakiś pajac, który to robi, no ale dobra.
No nie wypuszcza, bo już dwie musiałam ten.
Patrz, patrz, zrobimy tak, zamurujemy i teraz gość już na pewno wejść nie wejdzie, wyjść też na pewno nie wyjdzie, a ja zacznę robić portal do Netheru.
Dobra, to idę ścinać drzewa.
Więc mówię, każdy ma tutaj jakieś swoje zadania, a w tym samym czasie będzie nam rosła tam trawa, przynajmniej taki jest plan. Dobra, ja powiem szczerze, zrobiłbym, słuchajcie, portal tutaj, tylko że będziemy potrzebować do tego więcej em, obsydianu, żeby to wyglądało po prostu dużo, dużo ładniej, bo można by, słuchajcie, go zrobić tak tutaj, no nie? Dobra, a sprawdźmy, słuchajcie, sprawdźmy, czy to by spoko wyglądało, bo moim zdaniem to by wyglądało mega kozacko.
Ja muszę zrobić zagrodę dla kotka.
No ale jak dla kotka? Teraz drzewa rób, to jest giga, giga ważne, giga ważniejsze.
No robię.
Dobra, słuchajcie, ile potrzebujemy tego? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć obsydianu, słuchajcie, potrzebujemy i będziemy mieli naprawdę mega dowalony ym, ten taki portal, więc na całkiem dużym luzie.
Mamy drzew w ogóle tutaj.
Mamy akację, tak, i tą akację, jeżeli by wypadła jeszcze jakaś sadzonka, to koniecznie zduplikuj, na zasadzie, że jeszcze raz posadź, bo to się może naprawdę mega, mega przydać. A ja w tym momencie, słuchajcie, skoro i tak mamy noc, to pójdę po więcej tego obsydianu, no nie? I serio, może jakieś diaksy znajdziemy, przez co będziemy mogli zrobić kolejny, jakby zduplikowany ten szablon kowalski, co by było Naprawdę mega spoko. Okej, byłem tutaj, słuchajcie, ostatnio i kopałem obsydian, więc oczywiście jesteśmy w tym samym miejscu, z tym, że ja już nie pamiętam. Sześć klocków trzeba było? Chyba trzeba było mieć sześć. Jeden się wykopuje przez piętnaście sekund, więc półtorej minuty i powinno być git.
Czemu te drzewa tak śmiesznie rosną, krzywo?
No, mówisz o akacji? No one takie po prostu już są.
Nie, o tym zwykłym dębowym.
A to nie wiem, nie wiem, ale jeżeli jest duże drzewo, to spoko, bo więcej drewna, no nie? Dzisiaj w tym odcinku fajnie by było zrobić na pewno diaksowe siekierki dla mnie i dla ciebie, bo nimi można...
No właśnie tak
O kurde, spalił nam się, yo! Bo nimi można e, uderzać.
się spaliło.
One przede wszystkim są super do uderzania, a po drugie, no wiadomo, ścinanie, ścinanie tego drzewa.
O, mam jabłuszko.
Właśnie, złoto na mesie, więc ewentualnie, słuchajcie, jeszcze dzisiaj złoto trzeba będzie... Kurde, czemu to się tak spala, słuchajcie? Trzeba będzie ogarnąć złote jabłka, które mogą nam się naprawdę przydać w różnych trudnych sytuacjach, no.
Oj, ile sadzonek, oj, oj, oj.
To stawiaj, to wiesz co, weź jakiś klocek tam dirta i wokół piasku postaw, żeby po prostu było więcej tego, no nie?
Ja to zaraz zrobię taką ładną, wiesz co.
No możesz zrobić, wiesz, ja mówię, ja nawet nie wiem, czy my będziemy docelowo mieszkać w tym miejscu, pewnie nawet nie, więc no.
Tak jakoś ładnie rosło. No jak już tak robię, to o Jezu, naprawdę?
Dobra, okej, tutaj słuchajcie, nam się zebrał czwarty. No to teraz piąty, słuchajcie, dawajcie, piąty klocek robimy, szósty i będziemy mieli naprawdę dobry portal do Netheru. A tam właśnie w twierdzy, tym takim, wiecie, bastionie jakby, no nie? Ehm, tych pillager, piglinów to naprawdę już może być grubo.
Troszkę tu wypada.
Tam już, słuchajcie, może być naprawdę grubo. Wiem, że w twierdzy netherowej też są fajne szablony kowalskie, więc może być naprawdę, naprawdę grubo. Okej, czy to na pewno było sześć? Nie pamiętam, więc na wszelki wypadek wezmę, słuchajcie, siódmy klocek, co? Tak dla hiperbezpieczeństwa, żeby po prostu nie musieć tutaj, widzowie, wracać, bo jakbym musiał tutaj wracać, to będzie już totalnie przekichane. No i słuchajcie, po raz kolejny tutaj jestem i niestety na mnie rośnie to. Ej, sniffer urósł! Ale od niuchania czy od...
Bus?
No mówiłem, że one są jakieś większe. Drugi na moich oczach teraz urósł. Dosłownie na moich oczach, chodź zobacz.
Zobaczyć, idę zobaczyć.
No tak, i teraz to jest duży mob. Teraz on już jest naprawdę sowitych rozmiarów.
O!
Ej!
Ej, atakują mnie, ej!
Dobra, dawaj, klepie, tak, tak, tak. Nie może tak być. Dobra, tu jest jeszcze creeper, więc czekaj, ja go... No nie! S- ten! Rozwaliłaś nam sniffera! Bo nie rozklepałaś tego, kurde bele!
Prawda!
Mieliśmy, słuchajcie, dwa sniffery, mamy jednego. Nie wierzę. Nie wierzę, widzowie. Naprawdę straciliśmy właśnie sniffera.
To dlaczego one je atakują?
Ja. Dobra, widzowie, musieliśmy przekimać, bo naprawdę stała się giga tragedia. Zaraz tam wrócimy, ale skoro już w tym miejscu jestem, to postawię te klocki, słuchajcie, obsydianu i faktycznie jeden za dużo.
My jakieś liany?
No to są te rosnące takie jagody, no nie? Ale straszna lipa, widzowie, się stała, no naprawdę. Kurde bele, straciliśmy sniffera. Ale za to przynajmniej ten portal wygląda całkiem spoko, no. Naprawdę wygląda nieźle. Tutaj bym jeszcze postawił coś takiego, żebyś wchodził do niego tak o, w ten sposób, że jakby z suchego miejsca.
Ej, musimy jakieś jedzenie sobie. Ja ogarnę jedzonko.
No dobra, no to y, krowy trzeba rozwalić.
Krówek.
Ja mogę zaraz rozwalić te krowy i wtedy będzie jakieś tam jedzonko, no nie?
O.
Ale kurde, co jest z tym snifferem, no? Widzowie, trzeba mu mały grób postawić teraz, no bo co innego. Dlaczego on się... Aha, on się nie pali, bo tutaj jest w wodzie. Dobra, okej, ja cię kręcę, jeszcze pajo jająk tam do niego poszedł, A nam chyba dalej nie rośnie, słuchajcie, ta trawa.
Bajo jajo.
Kurde, akurat urósł sniffer i w tym momencie go straciliśmy. No to jest przecież jakaś masakra. Dobra, tu jest creeper, więc czekajcie, wywal...
Dobra, ja już mam tutaj krówki.
Mhm, nie mam nawet czym go klepać, to fajnie, to fajnie, dobra. Pum, okej, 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 dobra, spadła stąd, dobra. Pum, dobra, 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 dobra. Słuchajcie, tym kilofem będziemy go klepać. Okej, udało się, słuchajcie, mu naklepać kilofem. Sniffer w ogóle się tutaj kumplu... <gasps> On wyniuchał!
Z kim się kumpluje? Wyniuchał?
Wyniuchał w zwykłej ziemi, bez trawy. No!
Proszę. To idę zobaczyć tam.
Uwaga. Pokaż, co on wyniuchał. Wyniuchał nasiona ognistego kwiatu. Popatrz. Okej, one nie, one nie da się tutaj...
Tu jest pająk jeszcze.
E, pająk nie atakuje w dzień, więc jakby spoko. E, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Spróbujemy je posadzić, słuchajcie, gdzieś. Tylko ja akurat nie mam bladego pojęcia, na czym rosną te nasiona. Czy one na przykład nie rosną tylko na bagnie? Nie wiem, że na błocie. Naprawdę...
Jak to wygląda? Pokaż mi.
No popatrz, takie po prostu zwykłe nasionka ognistego kwiatu. Ale serio, musimy teraz wykminić, na czym one rosną.
Okej.
Serio, bo tutaj niestety nie chcą rosnąć, to jest bardzo ciekawe.
Da się postawić? Nie da się, okej.
Jeszcze pomyślałem o tym, że może trzeba mieć e, zaoraną ziemię, ale to nie ma żadnego sensu.
Mm.
Chyba że one w ogóle służą tylko do rozmnażania, ale wątpię, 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 wątpię. Ja myślę, że tu trzeba zlokalizować, słuchajcie, jakieś błoto i wtedy spróbować, albo jeszcze spróbujmy, słuchajcie, postawić to przy wodzie. Przy wodzie nie, w wodzie także nie.
Ja jeszcze postawię, zobacz ile tutaj sadzonek ma.
Dobra widzowie, no to tak, mamy siekierkę, żeby móc jakkolwiek wyruszyć na podróż. E, rozwalimy sobie tutaj, słuchajcie, trochę tych krówek. Czekajcie, czekajcie, tutaj przecież była furtka. Okej, tu są w ogóle skóry. Ty rozwaliłaś ich trochę. I to nawet nie trochę.
O!
To gdzie jest mięso z nich?
Ja jeszcze mam w ekwipunku tu.
No nie, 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 to trzeba poprzepalać, ja nie mam czego jeść w ogóle w tym momencie.
To już idę.
No dobra, zrobię, słuchajcie, chlebki, zrobię sobie dwanaście chlebków i w takim razie idę po błoto, słuchajcie.
<laughs> Z łososia?
Zobaczymy, czy da się to po prostu postawić na e, błocie, a ja pamiętam, że...
Idę szybko wrzucić.
Jezu, nie chcę się pomylić, ale chyba, słuchajcie, w tamtą stronę były bagna, właśnie za tym snifferem, więc możemy polecieć, ale czemu nam nie rośnie, słuchajcie, tutaj dalej trawa, to tego nie kumam. Nie, naprawdę, słuchajcie, tego nie kumam totalnie. Może trzeba jeszcze tutaj poczekać, no wiecie, jak ona rosła teraz, to my zostawiliśmy w ogóle tego Minecrafta na bardzo, bardzo długo. On sobie, ta, ta trawa, serio, nie wiem ile rosła, ale naprawdę długo. Dobra widzowie, jest totalna lipa o tyle, że nie mogę znaleźć nigdzie bagna. Wydawało mi się, że bagno jest jakoś mega blisko, ale go nie ma. Natomiast tutaj, słuchajcie, znalazłem ruiny właśnie portalu, gdzie liczyłem, że może będzie siodło na wielbłądy. Nie było, ale akurat są zapalniczki, obsydian czy buty z naprawą, więc akurat jakby beka beką, ale zapalniczka do naszego portalu to się mega przyda, no powiedzmy sobie szczerze.
Wiesz, że kot siedział na snifferze przed chwilą?
Se, ale, ale jak? Że on na niego wszedł?
Nie wiem, stał, no chyba się coś zbagowało, stał na nim przed chwilą.
O kurde, ty, a może to jest jakaś ukryta funkcja, o której my nawet nie wiemy.
<laughs>
Popatrzcie w ogóle, gdzie ja wylądowałem. Jestem hardkorowo wysoko, po horyzont, słuchajcie, dalej jest nasz biom i ja nie jestem w stanie, słuchajcie, znaleźć bagna. A podejrzewam, że jeżeli na zwykłej ziemi, czy, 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 czy tej ziemi takiej z trawą Nie da się tego postawić, słuchajcie, no nie? Tych nasion ognistego kwiatu to może nigdzie się nie da, chyba że na jakimś netherracku, jeżeli to jest ogniste.
Mogę mu tutaj drzewka postawić?
W sumie to możesz jakieś jedno czy dwa, no nie? Jak najbardziej myślę. Ale tego, słuchajcie, stawiać się nie da, więc chyba musimy wrócić. Dobra, widzowie, tak czy inaczej, jeszcze pomyślałem sobie o jednej rzeczy, że przecież ten niuchacz, czyli sniffer, on może, być może, ale to, to tak działa, że on niucha te właśnie, słuchajcie, nasiona i ich nie da się jakby rozmnożyć, postawić, tylko po prostu nimi się rozmnaża tego sniffera. Więc pomyślałem, że tutaj podejdę do niego i kliknę, słuchajcie, na niego, no nie?
A.
Kliknę tutaj na niego i zobaczymy. Faktycznie są serduszka, słuchajcie, są... Ty. Ja mam Grimace Shake'a!
To masz?
Czekaj. Ale co? Mam dwa Grimace Shake'i! O kurde.
On to wyniuchał?
Ej, nie wiem, czy on to wyniuchał akurat. A to jest trochę dziwne.
Jak to wygląda?
To jest ten shake z, Mac- z McDonalda, ten Grimace na pięćdziesięciolecie. Ja pitole.
<laughs>
Ja pitole! Ej, dobra, on niucha takie rzeczy? To jest trochę dziwne. To jest, słuchajcie, trochę bardzo dziwne. Nie wiem, czy to, słuchajcie, jest jakiś troll, czy o co tutaj chodzi.
Tak dziwne jak to, że kot na nim siedział, nie?
Nie, ale to, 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 to jest naprawdę, słuchajcie, trochę podejrzane. To, to może być, słuchajcie, jakiś troll, dlatego że do tego serwera ma dostęp kilka innych osób, ale... Ale bez przesady, słuchajcie, dostaliśmy Grimace Shake'i.
Że ktoś nas strollował.
Dwa. Co tu się dzieje? Że w ogóle taka tekstura jest w Minecrafcie, to jest porąbane. Ej, ale dostaliśmy je dwa. Nie bez powodu.
O.
To może nie być przypadek. To w takim razie dawaj, ty wypijesz jednego, ja wypiję drugiego. Zobaczymy w takim razie, o co w tym chodzi. Ale on to niucha czy nie?
I?
Ej, to jest strasznie dziwne, słuchajcie, popatrzcie na to. To jest Grimace Shake. Ja bym tego nie pił. Ja bym tego szczerze mówiąc nie pił.
Mogę to spróbować?
No właśnie nie wiem, czy powinien. A dobra, spróbuj i zobaczymy, co ci się stanie. No nie wiem, naprawdę nie wiem. Grimace Shake to jest jakaś trucizna.
Nie, się boję.
No spróbuj, no może będzie ciekawie.
To nie.
Może będzie ciekawie. O kurde, jakie partikle! No i widzisz, zatruło cię, mówiłem!
O!
Mówiłem, ja nie powinienem tego tykać nawet, widzowie.
Eee!
Normalny Grimace Shake z McDonalda, patrzcie, nawet tu jest logo McDonalda.
Eee! O, już, już, już.
Jest napisane Grimace Birthday, no nie? Ja pitole, co to jest? Celebrate Grimace Birthday. Ej, widzowie, pić to czy nie? Naprawdę, nie wiem, dobra, ej.
Nie, bo mi to widziałeś, co mi się stało?
Ej, dobra, pijemy to za trzy, dwa, jeden i... Yo! Mam ciemno!
Trucizna.
Czarno widzę! O kurde bele!
Czarno widzę.
Ty jeszcze creepera mi tutaj dał.
Nie wi- o!
O yo. O yo, dobra, nie, ej, z tym niuchaczem to jest jakaś porąbana akcja. Nie wierzę, słuchajcie, czegoś takiego normalnie w Minecrafcie nie ma. Czyli to ewidentnie, słuchajcie, musi być troll, serio, dlatego że ja nie zakładałem tego serwera. Mi, słuchajcie, ten serwer zakładał ziomek i to on musiał nam... Nie! Dobra, rozwalił to tutaj. On ewidentnie, słuchajcie, musiał nas trollować, no bo jak inaczej to wytłumaczycie? Ja nie umiem tego wytłumaczyć.
I co, i że niby ten sniffer to, to pije, to co zje, je.
Nie no, że on niby to stworzył, ale...
To wykopie.
Ale to jest niemożliwe, on jedyne co wykopał to przecież te kwiaty...
No to...
No nie no, nie no.
Ej, naprawdę, teraz jestem trochę, trochę zmieszany. Ej, serio, zestresowała mnie ta sytuacja z tym creeperem, słuchajcie, z tym Grimace'em.
O, te pająki.
Kurde, to jest totalnie porąbane. Jeszcze weźcie mi go, kurde, postawcie tutaj, żeby chłop się zrespił, ten fioletowy, i żeby sobie tutaj żył. Ej, dobra, tak czy inaczej, w ogóle to można skopać, to już można skopać.
Brakuje ziemi.
E, braku...
Czyli nie będzie to potrzebne.
No nie, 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 bo tam już poszło dalej, ale wiesz co? Chodź, może się przekimamy, bo serio, tu jest tyle mobów, że to jest trochę niebezpieczne, trzeba przyznać. W ogóle czemu tutaj krowy wyskakują? Ja ci się kręcę, dobra. Sorry, memory krowo, ale jest tak, jest tak, że musimy cię trochę rozwalić. Tutaj z tego co wiem, to Juli dała, Jezu, ale do którego dałaś z tych, z tych pieców?
O Jezu, poczekaj, chyba do tego tutaj. O, tego.
Okej, tutaj, więc mamy trochę jedzonka, to masz tutaj połowę, weź sobie w sumie. Ja tutaj dołożę jeszcze trochę. Zebrałem w ogóle zapalniczkę, więc możemy odpalić portal, ale wchodzić na razie do niego nie będziemy. Na razie go, słuchajcie, zostawimy.
Jaka miejscowa na portal przy basenie.
I no, to jest mega spoko. I ja wolę, słuchajcie, pójść się przespać, bo jeszcze tutaj przyjdzie Grimace. LOL, kot na tobie śpi. Dobra, widzowie, w takim razie teraz już powinno być bezpiecznie. Możemy iść ogarniać dalej te snifery, no nie? Znaczy, ogarniać snifery, no jest jeden, to jest problem, że trzeba, słuchajcie, jakby zdobyć kolejne jajo i trzeba, słuchajcie, poczekać, aż znowu to za... Czemu to nie chce rosnąć? To się zatrzymało na płotku, słuchajcie. To się to... Tej!
Mi się wydaje, że to już...
No kolejny jest! Ej, dobra, to już...
A co są znowu?
Czekaj, tu jest jakiś jeden shake znowu. Jest jeden? Czy jest ich kilka, słuchajcie? Jest jeden. Naprawdę to jest dziwne, słuchajcie. To trochę się zaczynam stresować. On jest...
Ej, ja zabrałam jeden.
Masz jeden?
Tu przy wejściu, bo jak wchodziłam, to kliknęło mi się.
Ej, a ten klocek piasku tutaj był, czy nie? Bo to jest dobre pytanie, czy on tutaj był? Nie wiem. Być może był, on mógł być. Już nie chcę, słuchajcie, wymyślać, że go nie było, bo naprawdę nie wiem.
Bo był. Był, bo ja wchodziłam, żeby potem, potem drzewka przesadzać.
Okej, dobra, może był. Ej, ale naprawdę to jest porąbana akcja. Dobra, to chodź wyjdź i go wypijemy. Znaczy zobaczymy, bo naprawdę ten jeden to mi dał taki dziwny efekt, że to była autentycznie masakra, serio.
To czekaj, na raz, dwa, trzy.
No właśnie nie, może ty wypij pierwsza i zobaczymy, co się stanie.
Aha, no to patrz.
No dobra, to dawaj, wypij to. Ej, kurde, to naprawdę wygląda jak tekstura totalnie dodana do Minecrafta.
Nie zatrułam się.
Otruło cię! Otruło cię!
I super.
Ej, to jest porąbane! Dobra.
Ja nie mam czarno, tylko dziwnie.
Ej, to jest dziwne. Dobra, to w takim razie ja powinienem to, słuchajcie, wypić, ale nie ma wokół mnie creepera, bo ja się trochę cykam. Czy on coś wyprodukował kolejnego? Chyba nie wyprodukował. Dobra, to w takim razie pijemy. Dobra i uwa- Co dostałem? Dostałem słabość! No czyli to też jest zły efekt, co prawda, tylko na kilka sekund, ale same złe efekty daje ten Grimace Shake.
I to ma same złe efekty.